Codziennie otacza nas wiele dźwięków, ale gdyby tak jednym przyciskiem wyciszyć je wszystkie, dosłownie odciąć się od zgiełku.
Wow, to A N C naprawdę działa. Dzisiaj cały dzień testuję słuchawki Huawei FreeBuds cztery i, które wytrzymują aż dziesięć godzin na baterii. Także odłączam słuchawki od ładowania i o ile same FreeBudsy cztery i działają dziesięć godzin, to w połączeniu z tym etui ładującym macie do dyspozycji dwadzieścia dwie godziny, także cały dzień użytkowania. Wiadomo, że żeby użyć słuchawki, trzeba je sparować z telefonem. I jak to można w łatwy sposób zrobić? Ano w taki, że wystarczy otworzyć etui ładujące, no i już mogę na telefonie kliknąć połącz. I jest to niezwykle proste i wygodne, ale oglądajcie dzisiejszy odcinek do końca, bo właśnie dzisiaj wygrać możecie dokładnie takie słuchawki, czyli Huawei FreeBuds cztery i, a szczegóły tego konkursu pod koniec filmu. Czasami jednak trzeba się wyciszyć, ale jeżeli tak jak ja nie znacie się ani na jodze, ani na medytacji, to możecie wykorzystać funkcję aktywnej redukcji szumów, czyli A N C, w którą te słuchawki są wyposażone. Coraz więcej czasu spędzamy w domu, ale nie zawsze mamy odpowiednią atmosferę, czyli ciszę i spokój do nauki czy do pracy. Jednak wtedy wystarczy włożyć słuchawki do uszu, no i macie w zasadzie absolutną ciszę. W każdej z słuchawek znalazły się dwa dodatkowe mikrofony, które odpowiadają za aktywną redukcję hałasu. Dzięki nim możemy zupełnie odciąć się od świata zewnętrznego i zanurzyć w świecie muzyki czy audiobooków. Ale A N C można wykorzystać na wiele innych sposobów. Dzięki funkcji A N C podróże, czy to samochodem, czy to samolotem, albo pociągiem będą po prostu przyjemniejsze, bo odetniemy się od tych wszystkich dźwięków zewnętrznych. Dwa mikrofony, o których wspomniałem, wykorzystywane są także podczas rozmów telefonicznych, właśnie żeby zredukować chociażby szum wiatru. Nawet jeżeli będziecie biegać, to wasz rozmówca właśnie będzie was nadal czysto słyszał dzięki temu systemowi. Czasami jednak potrzebujemy słyszeć to, co dzieje się na zewnątrz, chociażby jadące samochody, czy jeżeli ktoś coś od nas będzie chciał. I oczywiście możemy wyjąć słuchawkę z ucha i wtedy automatycznie zatrzyma się odtwarzanie muzyki, ale możemy także przytrzymać panel dotykowy na słuchawce i włączyć tryb świadomość. Dzięki temu będziemy słyszeć odwrotny efekt niż w przypadku A N C, to znaczy mikrofony będą wyłapywać to, co dzieje się wokół nas i będą nam to po prostu przekazywać do ucha, więc nic nam po prostu nie będzie groziło.
Jednak co najważniejsze, to oczywiście jakość samego dźwięku, które te słuchawki oferują i jest ona bardzo wysoka. FreeBuds cztery i spodobają się fanom mocniejszych brzmień, ale równie dobrze nadadzą się także do oglądania filmów czy seriali. No i w połączeniu z tym naprawdę długim czasem pracy na baterii można takie słuchawki bez ładowarki ze spokojem zabrać w podróż, czy też na przykład spędzając cały weekend w łóżku i oglądając filmy i seriale, czy słuchając muzyki, jedno naładowanie na to wszystko pozwoli. Trybami pracy słuchawek, jak i samą muzyką możecie sterować oczywiście z poziomu słuchawek, bo są one wyposażone w specjalne panele dotykowe, jednakże można to robić także z poziomu aplikacji w smartfonie. I to nie tylko na smartfonie Huawei, ale również na innych smartfonach. W dedykowanej aplikacji A I Live możecie dodatkowo pozmieniać skróty, tak by odpowiadały Waszym przyzwyczajeniom. Tam też znajdziecie opcję szybkiego przełączania pomiędzy trybami pracy czy możliwość aktualizacji oprogramowania słuchawek. Nie zabrakło również wskaźników naładowania każdej z słuchawek czy też samego etui. I przyszedł czas na obiecany konkurs, w którym do wygrania są właśnie słuchawki, które dzisiaj testujemy, a zatem Huawei FreeBuds cztery i. A co trzeba zrobić, żeby takie słuchawki wygrać? Oto kilka prostych kroków. Po pierwsze, musicie zasubskrybować kanał TechnoStrefa, po drugie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, a po trzecie odpowiedzieć w komentarzu poniżej na pytanie konkursowe. A pytanie konkursowe brzmi: opisz najśmieszniejszą sytuację, która przytrafiła Ci się w związku z słuchawkami przewodowymi. Na Wasze odpowiedzi czekamy w komentarzu pod tym filmem, a regulamin konkursu oraz wszystkie szczegóły, jak na przykład czas jego trwania, znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. No i spędziłem cały dzień z FreeBudsami cztery i i chyba opowiedziałem Wam już wszystko na ich temat, co mogłem. Przypomnijmy jeszcze, że same słuchawki wystarczą na dziesięć godzin odtwarzania muzyki bez przerwy. A jeżeli macie ze sobą również etui, a pewnie macie, bo zazwyczaj zabieramy je razem z etui, to starczy bateria zarówno w słuchawkach, jak i w etui na dwadzieścia dwie godziny ciągłego odtwarzania muzyki. Ale spokojnie, jeśli zapomnieliście ich naładować, to nie ma tragedii, bo dzięki funkcji szybkiego ładowania Quick Charge zaledwie dziesięć minut ładowania wystarczy na aż cztery godziny odtwarzania muzyki. No i jeżeli nie podoba Wam się biała wersja kolorystyczna tych słuchawek, no to są one dostępne również w czarnej wersji. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o słuchawki Huawei FreeBuds cztery i, które oferują przede wszystkim super długi czas pracy na baterii, a także wysoką jakość odtwarzania muzyki, no i oczywiście funkcję A N C, czyli aktywnej redukcji szumów. A co Wy sądzicie o słuchawkach bezprzewodowych? Używacie ich? Planujecie zakup? Jakie macie? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, a jeżeli ten materiał uważacie za przydatny, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go wśród swoich znajomych, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów, a także wszystkim Wam życzę oczywiście powodzenia w konkursie, w którym do wygrania są właśnie takie słuchawki. Także cóż, to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie na kanale Technostrefa. Mówi do Was Szakal. Trzymajcie się. Pa, pa!